Krups to bez wątpienia jedna z wiodących marek, jeśli chodzi o segment ekspresów do kawy. Nic więc dziwnego, że z chęcią przyjęliśmy na testy najnowszy sprzęt tego producenta. Mowa o modelu z linii ekspresów automatycznych KRUPS Intuition, będącej jedną z ciekawszych w swoim segmencie cenowym. Model KRUPS Intuition Experience Plus EA877D to flagowy sprzęt z najnowszej linii ekspresów marki Krups, co oczywiście wiąże się z bogatym wyposażeniem. W zestawie dostajemy ekspres, ładną zamykaną od góry plastikową karafkę na mleko, dwa wężyki do spieniania mleka oraz akcesorium do czyszczenia, wkład filtrujący do wody Krups Claris razem z narzędziem ułatwiającym montaż, saszetkę z preparatem do odkamieniania i dwie tabletki czyszczące. Najnowszy model z serii KRUPS Intuition posiada dużą moc na poziomie 1550 W, wytwarzającą wysokie ciśnienie około 15 barów. Sporą zaletą tego modelu jest również duży 3-litrowy zbiornik na wodę, do którego montujemy filtr. Do pojemnika na kawę możemy wsypać 250 g ziaren. Warto podkreślić, że jest on szczelnie zamykany, dzięki czemu aromat kawy się nie ulatnia. Wlewka jest ruchoma i można ją dopasować do wysokości szklanki. Aż trudno uwierzyć, że całość została zamknięta w tak kompaktowej obudowie i zajmuje tak niewielką przestrzeń kuchennego blatu, bowiem szerokość ekspresu to tylko 24 cm. Ekspres obsługuje się łatwo za pomocą dużego, dotykowego, kolorowego wyświetlacza. Sprzęt pozwala na przygotowanie aż 21 różnych napojów. Mowa tutaj zarówno o klasykach w postaci cappuccino, espresso, latte macchiato czy kawie filtrowanej, jak również różnych rodzajach herbat z właściwą dla nich temperaturą wody. Nowością w tym ekspresie są przepisy na napoje na zimno z lodem. Pojemności napojów wahają się od 20 ml w przypadku espresso poprzez 240 ml, jeśli chodzi o kawowe napoje mleczne. A w przypadku przepisów na zimno z lodem, takich jak frappe, nitro czy chilled coffee, możemy liczyć nawet na 380 ml napoju. A to nadal nie koniec, bowiem ekspres umożliwia nam przygotowanie karafki gorącej kawy o pojemności nawet 1 litra. Wybór jest ogromny i każdy miłośnik kawy lub herbaty znajdzie coś dla siebie. Oprócz wyboru pojemności, menu ekspresu umożliwia także wybór jednej z czterech mocy kawy. Za mielenie ziaren odpowiedzialny jest stalowy szwajcarski młynek stożkowy, w którym możemy wybrać jeden z pięciu poziomów mielenia. Jeśli chodzi o proces spieniania mleka, to jest on bardzo prosty. Do tego celu służy zwykły wężyk wpinany w urządzenie oraz pojemnik na mleko o pojemności 600 ml. Głośność spieniacza w tym modelu jest stosunkowo niska w porównaniu do konkurencyjnych ekspresów. Krups umożliwia łatwą personalizację ustawień menu. Ekspres pozwala na stworzenie aż 8 profili użytkowników, a dla każdego z nich można ustawić różne ulubione napoje oraz inny kolor podświetlenia.
Fajną sprawą jest to, że możemy nawet określić, jaką kawę pijemy w weekend. Dotykowy panel oferuje nam także rozbudowany samouczek oraz statystyki dotyczące urządzenia. Producent zadbał także o prostotę czyszczenia całego ekspresu. Termoblok czyści się sam z pomocą tabletki i automatycznego programu. Ekspres powiadamia także o konieczności odkamieniania. Proces kompleksowego czyszczenia trwa nieco ponad pół godziny, a więc naprawdę niedługo. Blok mleczny płucze się automatycznie, a dodatkowo możemy go łatwo rozebrać i umyć pod bieżącą wodą, co rekomenduje producent. Pojemnik na mleko i wężyk także łatwo umyjemy pod bieżącą wodą, a do dokładniejszego czyszczenia możemy wykorzystać dołączone do zestawu akcesoria czyszczące. KRUPS Intuition Experience Plus jest owocem wieloletniego doświadczenia producenta w konstruowaniu ekspresów do kawy. Jest on porządnie wykonany, ładnie wygląda i co ważne, zajmuje niewiele miejsca. Sprzęt oferuje bardzo szeroki wybór smacznych napojów kawowych, a jego obsługa jest bardzo intuicyjna. W przypadku większych rodzin możemy stworzyć aż 8 profili użytkownika lub zaparzyć litrową karafkę kawy. Jest to także najcichszy ekspres automatyczny tego producenta. Reasumując, KRUPS Intuition Experience Plus to wszechstronna konstrukcja, która powinna spełnić oczekiwania każdego, nawet najbardziej wymagającego użytkownika.